Drugi rzut y, też asekuracyjny, aczkolwiek no, no, pobudziłem się mocno przed, pokrzyczałem sobie i e, pomogło, gdzieś ten stres odszedł i można było spokojnie wykonać próbę. Ta próba była dobra, bardzo dobra, technicznie. E, było to z pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent możliwości. Naprawdę fajnie, jestem, jestem super przygotowany, więc e, teraz to całe ciśnienie zeszło, które było we mnie cały rok i miejmy nadzieję, że w finale oczywiście nie będzie padać, bo pogo-, już pogodę sprawdziliśmy, ale, ale że, że, że ten konkurs ułoży się nawet lepiej jak w Pekinie. W tym roku już mamy nowy rozdział, Londyn, że tak powiem, odczarowany, <laughs> kwalifikacje przebrnąłem, więc e, jest nieźle. No nic, no zostało teraz się wysuszyć, zrobić jutro trening i w piątek przyjechać na film. Deszcz mi nie przeszkadza, to koło jest super do deszczu, naprawdę. To w takim, w takim mokrym kole jak tu jest, to można bić rekordy świata, bo, bo ono jest bardzo szybkie, a przy tym trzyma i to jest, to, to bardzo się rzadko spotyka takie rzeczy. Oczywiście jak jest suche, to jest trochę wolne, ale, ale e, na wolnych kołach też rzucamy. W Ostrawie jest bardzo wolne koło, a wiemy jaki wynik tam uzyskałem, więc, więc ja się tym w ogóle nie przejmuję. Kwestia tego tylko, jak się potoczy konkurs, bo minimum było bardzo słabe, nie oszukujmy się, siedemdziesiąt pięć i pół metra. U mnie w grupie nawet nie wiem ile osób zrobiło, z siedem? siedem, no, no to, to już pokazuje, powiedzmy, zostało tam pięć miejsc, a w drugiej grupie też jest paru chłopaków, którzy na pewno to, to rzucą. Być może się okaże tak, że będzie nas trzynastu czy czternastu, także um, zawsze, zawsze lepiej jest, jak to minimum jest trochę wyższe, bo trzeba się bardziej mobilizować i, i w przypadku, kiedy, kiedy ja wiem, że, że siedemdziesiąt pięć metrów rzucam no codziennie, tak, nie oszukujmy się, naprawdę nie jest to jakiś super wyczyn, a tutaj, tutaj ta bariera staje się naprawdę z rzutu na rzut coraz wyższa i wszystko dobrze się skończyło, wszystko jest okej. Do, humor dopisuje, czekamy teraz na drugą grupę. Buty to na, na każde koło są i e, ja nie kombinuję. No, no. W spale mam tępą płytę, w domu mam szybkie koło, rzucam w tych samych butach, na deszczu nieważne. Nie ma to znaczenia, po prostu ja mam jedne buty, które, które mam przygotowane do zawodów i w nich startuję i nic nie zmieniam. A to, to jest zupełnie inny konkurs, tam nie ma minimów, każdy będzie rzucał e, na sto procent. <coughs> Parę osób rzuci w siatkę, parę osób spali, wypadnie, także tutaj, tutaj jest kwestia tego, kto pierwszy mm, gdzieś tam zbliży się do granicy osiemdziesięciu metrów, bo to jednych pobudzi, drugich usztywni i konkurs się zacznie. No zobaczymy. Na pewno gdzieś tutaj obawa przed tym mokrym kołem też była, bo koledzy się ślizgali na rozgrzewce. Gdzieś tam zawsze, za, zawsze ten deszcz może tam w głowie Coś pozmieniać, natomiast przy suchym kole, przy osobach, które rzucają siłowo, może być ciekawie, bo koło dobrze trzyma, nie poślizgną się i wyniki też mogą być fajne. Już presji nie czuję, ja się stresowałem od pierwszego dnia mistrzostw. E, w ogóle od dwóch tygodni nie mogłem się doczekać tych zawodów i to było najgorsze. Najgorsze już jest za mną. No, no, teraz jestem w finale i wiem, że, że tam sobie dam radę zdecydowanie lepiej. Ja uwielbiam finały. Naprawdę, to dla mnie to będą zwykłe zawody jak każde w tym roku. Będzie nas dwunastu, tak? Ośmiu wchodzi dalej, nie ma, nie ma się czym stresować, tak? Tutaj y, nie oszukujmy się, że każdy, każdy będzie rzucał na, na, na osiemdziesiąt sto procent od samego początku, a ja akurat w tych próbach jestem całkiem niezły. <laughs> Więc.